Cześć, witaj w kolejnym odcinku kursu podstawowego .NET. Ja mam na imię Wojtek i nauczę Cię programować w języku C#. Dzisiaj zajmiemy się nadal błędami. W ostatnim odcinku zajmowaliśmy się błędami, rozmawialiśmy sobie o tym, jak złapać wyjątek i teraz zrobimy krok dalej. Próbujemy wyjątek złapać i rzucić dalej. Czyli stworzymy sobie taką klasę. Więc przygotowaliśmy sobie klasę Order Service. To będzie taka klasa, która opakowuje nam wszystkie operacje związane z zamówieniami. Czyli jak chcemy wykonać jakieś zamówienie, złożyć zamówienie, sprawdzić, jakie zamówienie było ostatnio wykonane i tak jak tutaj zrobiliśmy sobie metodę getLastOrderID, czyli pobrać ostatnie ID ostatniego zamówienia. Czyli to jest taka klasa, można ją nazwać taki wrapper, czyli opakowujemy sobie, albo w naszym przypadku serwis, czyli coś, co opakowuje jakieś operacje, coś tam się dzieje jakby pod spodem, ale my się interesujemy, tylko będziemy korzystać z klasy Order Service. No i teraz klasa Order Service korzysta z tej naszej klasy Class with Errors, którą ostatnio używaliśmy, last order, i z tej klasy właśnie wywołamy sobie klasę new class with errors i z niej sięgniemy get last order ID. Chcemy pobrać last order ID, ale zakładamy, że ta nasza klasa with errors to jest na przykład jakiś dostęp do bazy danych, to jest jakaś biblioteka, która uderza przez internet do jakiegoś systemu, który stoi gdzieś zupełnie dalej. Po prostu gdzieś tam uderzamy do jakiegoś subsystemu i pobieramy sobie ten last order ID. Ten element można zwrócić jakiś tam błąd, więc opakowujemy sobie go w try catch. Mamy try catcha. No i tutaj po pierwsze logujemy. To zwykle wygląda tak, że logujemy ten nasz błąd w jakiś tam sposób, zapisujemy go w jakimś pliku, gdzieś na serwerze, gdzieś na dysku aplikacji, tam gdzie uruchamiamy. No i po prostu teraz coś chcemy zrobić dalej z tym błędem, no bo jesteśmy na poziomie takiej naszej jakby serwisu, jakiejś biblioteki wewnętrznej. Chcemy koniecznie, że wszystkie uderzenia do tego naszego niepewnego elementu chcemy mieć w try-catchach, ale no nie chcemy tak, bo co teraz zrobimy? Złapaliśmy ten błąd, możemy go zalogować, ale musimy poinformować wyżej aplikację, że wystąpił błąd, więc rzucamy go dalej. I tak najprostszą metodą jest zrobienie czegoś takiego. Throw ex. Rzucamy go dalej, patrzymy, mamy tu błąd, złapaliśmy, zalogowaliśmy, rzucamy go wyżej. I teraz to nie jest zbyt dobra technika. Od razu mówię, ponieważ w momencie, kiedy złapiemy ten błąd i rzucimy go wyżej, tu nawet Visual mówi rethrowing caught exception changes stack information, czyli on mówi tak, jeśli rzucasz ponownie wyjątek, który złapałeś, to nastąpi modyfikacja wywołania stosu wywołań. Co to znaczy? Kiedy dostajemy błąd, dostajemy listę kolejnych wywołań metod, jak doszliśmy do tego błędu, czyli dostajemy wywołania. Ja może teraz wywołam tą klasę tutaj, to zwracamy na przykład Return -1, czyli zwracamy to, co sobie tu pobraliśmy, i zwracamy to w tej metodzie, a jak się nie udało, to po prostu rzucamy rethrow, czyli rzucamy ponownie wyjątek. I tutaj już nam się czerwona lampka zapala, Visual też już mówi, że coś jest, trzeba na to uważać i w tym momencie wykonajmy sobie taki kod, czyli robimy coś takiego. Tu też co robimy try catch pętlę, bo tu już jesteśmy, powiedzmy, w naszym jakimś aplikacji użytkownika, no i mówimy: dobra, no to weź ten nasz var service równa się new order service, tworzymy sobie gdzieś ten serwis, no i z tego serwisu mówimy: dobra, daj nam, chcemy ID ostatnio wywołanego zamówienia, robimy sobie catcha, bo gdyby coś poszło nie tak, to użytkownikowi wyświetlimy tu console write line, chcemy mu po prostu wyświetlić tutaj komunikat błędu, nie? Coś poszło nie tak, something wrong, czyli coś jest nie tak. No i ten błąd, chcemy sobie go tutaj mieć, bo może na przykład jeśli on będzie zawierał jakieś informacje, to możemy sobie te informacje pokazać nawet i wtedy sobie pokazujemy te informacje, czyli exception i message użytkownikowi wyświetlamy. Aczkolwiek zwykle na podstawie typu błędu, ponieważ analizujemy, jaki błąd został zwrócony, to zwracamy jakiś tam inny komunikat. W aplikacjach publicznie wystawionych w internecie zwykle w tym miejscu się pojawia: podczas wykonywania operacji wystąpił błąd, skontaktuj się z administratorem, a błąd jest zalogowany. I albo tu go logujemy ponownie, albo po prostu te błędy już na poziomie order serwisów są wszystkie właśnie mają taki try catch i zawsze są zalogowane, czyli zawsze ten logger error jest i w bazie pliku, który loggera, możemy znaleźć ten błąd. No ale powiedzmy, że damy sobie ten message tutaj, żeby zobaczyć, a chodzi o to, że chcemy sobie ten tutaj błąd zobaczyć. Uruchamiamy w trybie debugu, no i tutaj już widzimy, że ten message nasz to jest właśnie index was outside, czyli tam jakiś błąd wystąpił, ale najważniejsze jest to, co się dzieje w tym miejscu, ponieważ każdy błąd ma coś takiego, co się nazywa stack trace, czyli widzimy, jak ten błąd był wywoływany. On mówi tak: najpierw byłem w program CS linia 22, potem przeszedłem w order service CS linia 22 i tam nastąpił błąd w metodzie getLastOrderID. No to sobie zobaczmy, jesteśmy tutaj. No i on mówi, że tu wystąpił błąd w linii 22. Czyli w tym momencie on po prostu wie, że ten błąd, tu go złapaliśmy i tak naprawdę tutaj go rzucamy jako nowy błąd, ale następuje ucięcie stosu. W zasadzie tracimy informację, co tak naprawdę stało się w class with errors. I teraz jeśli chcielibyśmy wiedzieć, co się stało w class with errors, to nie możemy rzucać tego ex tutaj. Po prostu rzucamy błąd samo throw. I pytanie, które bardzo często pada na rozmowach o pracę, jaka jest różnica między throw a throw ex? Zachęcam Cię do zakupienia naszego e-booka, który zawiera ponad 50 najpopularniejszych pytań na rozmowach o pracę.
Znajdziesz tam właśnie na przykład odpowiedź na takie pytanie. Tam jest to w sposób uporządkowany, poukładany, z przykładami, ładnie to wygląda, także można sobie tak dokładnie przygotować się do rozmowy, jeśli już jesteś na poziomie takim, że szukasz pracy. To bardzo polecam na stronie szkołaprogramowania.com. No i wracamy tutaj do lekcji. Jeśli tak rzucimy samym słówkiem throw, to po prostu rzucimy razem z tym stosem call stack wywołań, który od samego dołu aplikacji, czyli jakby throw ex ucina nam i dopiero od tego miejsca widzimy, gdzie wystąpił błąd, a jeśli zrzucimy samym throw, to widzimy od samego początku, ale najlepiej jeden obraz zastępuje 1000 słów, więc uruchommy sobie to i od razu będzie widać i jesteśmy stack trace. I teraz stack trace zawiera trzy pozycje, a nie dwa, a nie dwie. To może tak zrobimy, to będzie lepiej widać, jak to rozciągnę. O, że to są trzy linie, czyli zaczyna się tutaj w program CS22. Teraz widać, że tak naprawdę zaczyna się w Order Service CS linia 15, czyli sobie tutaj zerkniemy na to, Order Service w linia 15. Potem jesteśmy w Class with Errors linia 32, czyli widzimy, że tak naprawdę tu zaczął się ten problem. Po kolei widzimy, jak wchodziliśmy tutaj, tutaj i tutaj. Tak naprawdę problem zaczął się tutaj, w Class with Errors w metodzie getLastOrderID. Teraz dopiero jak sobie tam wejdziemy, to widzimy, że w 15 linii, czyli w tej linii, kiedy wyciągaliśmy sobie tutaj to z tej metody i wchodzimy głębiej i widzimy, że tutaj get last order ID w tej metodzie, kiedy próbowaliśmy sięgnąć tutaj do trzeciego elementu tablicy, ale tak naprawdę wpisując 3 sięgamy do czwartego, ponieważ tablicę indeksujemy od 0, czyli 0, 1, 2, tak nazywają się numery tych pozycji. Także dopiero teraz, kiedy zrobiliśmy rethrow za pomocą samego throw, a nie throw ex, dopiero w tym momencie jest to prawidłowy call stack, czyli prawidłowy mamy po prostu stos wywołań, gdzie na samym początku zaczął się ten błąd, więc generalnie zalecam używanie tylko throw. Jeśli złapaliśmy, chcemy rzucić błąd dalej, rzucamy tylko throw, samo throw, to sobie zapamiętaj, bo to jest bardzo ważne i jeśli chcesz użyć throw ex, to musi to być świadoma decyzja, z jakiegoś powodu musisz chcieć uciąć tamten call stack, który był niżej, czyli chcesz uciąć te wywołania, które, nie wiem, korzystasz z jakiejś biblioteki, którą nie chcesz, żeby było widać, że z niej korzystasz, ale na pewno takie sytuacje istnieją, że chcemy uciąć ten call stack i nie chcemy po prostu wyżej w aplikacji pokazać tak naprawdę, przesłać w ogóle do niej tych błędów, więc wtedy możemy sobie poucinać te stosy. Ale jeśli nie chcemy, jeśli chcemy mieć całą informację, no to raczej nie. W tym przypadku nie byłoby tak źle, ponieważ już tutaj byśmy zalogowali stary błąd i mielibyśmy zalogowaną przyczynę. Tutaj poleciałby do interfejsu błąd w górę bez tego call stacka, więc w logach mielibyśmy taki dokładnie zalogowaną tę informację, więc w jakiś sposób wtedy dawałoby nam to, że logi są w pliku, a do interfejsu w ogóle nie idzie informacja o głębszych mechanizmach, więc można też sobie wyobrazić taki scenariusz, że świadomie chcemy odciąć GUI, czyli GUI, czyli Graphical User Interface, czyli chcemy aplikację frontend odciąć od tych na przykład niskopoziomowych logów, które na przykład grzebią w bazie danych i kiedy nie chcemy, żeby takie logi w ogóle docierały do interfejsu użytkownika, wtedy też możemy tak zrobić.
Ale normalnie, jak piszesz aplikację, uczysz się, rób zawsze throw. Także dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. Nie przegapisz nowych filmów i będziesz miał motywację do rozwijania swoich umiejętności. Serdecznie pozdrawiam, cześć!
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.